Halo, słychać mnie? Tutaj Robloxowy kierowca. Dzisiaj pokażę wam, jak odpalić ten oto autobus. Jak ktoś wie, jak odpalić tego I Z U, to niech napisze w komentarzu albo wyślę link, jak go odpalić. W sumie sam nie wiem, jak go odpalić, ale dzisiaj pokażę, jak się odpala ten autobus. Ja wybrałem sobie ten magazyn wyspy Hardbus. Bo w sumie też wielu mówi, żeby tam nie respić, bo się nie da nic tam zrobić. Ale wystarczy kliknąć ten kroczek tutaj. Bierzemy na początku toolboxa. Standardowo. Przyda się. Nie zwracajcie uwagi na te lagi tutaj, zaraz, zaraz będzie już normalnie. Wchodzimy sobie. Jakie macie kolizji, to sobie usiądźcie po prostu i będzie działać. To sobie tutaj odkładamy. Hmm. Najpierw to bierzemy. A w ogóle słyszałem, że gra mnie zagłusza, więc gra właśnie została wyciszona. I zobaczymy, czy to wina gry, czy czegoś innego, czy komputera, tak jak tam odpisałem w komentarzu. W ogóle dziękuję za uwagę, że gra może mnie zagłuszać. No tutaj sobie na początku wszystko odpalam. Dopiero co aktywowałem ten serwer, więc no może trochę reagować właśnie. Przepraszam za to, że tak reaguję, ale no inaczej to nie pójdzie. Okienko sobie wezmę, wezmę, otworzę. Wszystko na początku sobie podpalam, chociaż to jest na razie niepotrzebne. Tutaj wszystko to są światła w autobusie. Warto tylko parking lights włączać. To sobie włączymy, to, to. I tutaj już dalej to są takie zbędne rzeczy. Hmm. Bateria, power setting. I teraz pewnie byście to odpalili, ale to tak niestety nie działa, bo pierwsze trzeba połączyć pantograf, żeby to w ogóle można było odpalić. Hmm. Bez tego chyba będzie się dało.
Dobra, to nastawimy sobie teraz pantograf tutaj. Ładnie. W ogóle jeśli chcecie wiedzieć, jak to oddalić sobie, przybliżyć. Q przybliża, E oddala. O, a to ciekawe. Dobra, nastawiamy to sobie tutaj. Jedno. Drugie. Hmm. Zawsze to musi gdzieś na boki latać. O. No i mamy podłączone. Preparować tego nie trzeba ogólnie. Chyba. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj na panelu. Dobra, nie trzeba tego preparować. Jak będzie tak na cztery, to można sobie na spokojnie odpalić, więc tutaj sobie poczekamy. Od razu. Od razu rozpakuję sobie skrzynkę. Chociaż... O, naprawione. Wezmę kroka sobie dam standardowo. Postawię się tutaj. Ogólnie to tutaj powinna być yy, trzynasta dwadzieścia cztery, ale to jest podczas rosyjski tutaj niestety. Nie da się tego przestawić. Chyba że o czymś nie wiem, to piszcie w komentarzach, czy da się to jakoś przestawić. No i co, sobie tutaj to porozkładamy. Tak sobie, żeby było po prostu. Nie, nic więcej tutaj nie potrzeba wyciągać. Mm. Dobra, drzwi się zamknęły, to dobrze. Ile mamy? O, już jest i cztery. Dobra, to sobie sobie odpalamy. Pantograf już można zdjąć sobie. <clears throat> No i zdejmujemy sobie. O, no i git. Jeszcze troszkę. O. No i pantograf jest na dole już ustawiony. Nie zwracajcie uwagi, że mam minus cztery punkty. Bo ktoś już mógł na to uwagę zwrócić. No i jak? Możemy jechać. Ja nie wiem, czemu to zamknąłem.
No i co, busik sobie jedzie, jedzie. No to sobie jeszcze nim się gdzieś przejedziemy. Trochę. Hmm. Trochę nudno jest, ale zawsze możecie sobie trochę to pominąć. No jak chcecie, to w tym czasie możecie dać łapkę w górę, subskrybować, udostępnić możecie po filmie. No my sobie tutaj tak jedziemy. Trochę korek się robi, ale tam mniejsza o to. W ogóle taka ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie, ale te auta, jeśli, jak, jeśli za długo stoją w miejscu, to one znikają. Myślę, że nikt o tym nie wiedział. Czemu nie jedzie? O, wyłączyło się znowu. To akurat jest często, że to się wyłącza. Pewnie nieraz widzieliście reklamy na boku autobusu, tego zwykłego, takiego, tego darmowego. Reklamy tego, jak ludzie używają tego autobusu od razu po kupieniu. I, i to jest prawda. Bo teraz sobie zobaczymy, co tutaj jest. No i co tutaj jest? W sumie nic. Tylko utknąłem. No to tym takim trochę kamiennym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. O, w sumie na screena będzie to dobre. O. I git. No i będzie miniaturka. To jak, dziękuję za oglądanie. No i do usłyszenia w następnym filmie.